Alec Baldwin straci pamięć, ale odzyska ją wystrzałowo. Tożsamość mordercy poznacie w poniedziałek. Film twórcy Fucking Amal. Połowa lat siedemdziesiątych w szwedzkiej komunie. Całkowicie dobrowolnej. Tylko razem, we wtorek. Owszem, Polska Służba Zdrowia się wali, ale to betka w porównaniu z amerykańską. Oto zdemaskowanie morderczego systemu, czyli Polisa Śmierci. W środę. I amerykańskim policjantom też nie jest lekko. Świat gliniarzy przekona was o tym w czwartek. Aż dziw, że amerykańscy przyjaciele nie tracą dobrego humoru. Także w czwartek o dwudziestej drugiej trzydzieści dowiecie się, czy leci z nami pilot. I zobaczycie samoloty, które spadają ze śmiechu. W piątek, jak zwykle, czekają was piłkarskie emocje. Potencjalni zdobywcy europejskich pucharów u siebie, czyli Liga Polska. Najlepsza polska komedia kryminalna.
Halo? Stało się coś?
Killer Juliusza Machulskiego w sobotę.
Tylko tyle.
Złapali killera?
Oświadczam, nie ma żadnego killera.
Gubernator Arnold Schwarzenegger, tym razem jako dzielny strażak ścigający swych wrogów. Na własną rękę. W niedzielę. Nie rób nic na własną rękę, tylko razem z Canal Plus.